To zdarzenie jest kolejnym dowodem na to, że przyrodnik zawsze i wszędzie, nawet w najbardziej niepozornym miejscu, powinien mieć oczy i uszy szeroko otwarte. Kiedy szedłem sobie osiedlowym chodnikiem, usłyszałem charakterystyczny dźwięk piskląt reagujących na przylatujących do gniazda rodziców. Szczerze mówiąc, początkowo chciałem to zignorować, spacerowałem już jakiś czas i bardziej myślałem o tym, co czeka na mnie w pobliskiej cukierni, niż o obserwacji przyrody. Jednak kiedy głosy się urwały, przełamałem lenia i zacząłem się rozglądać. Na drzewie nie widzę ani gniazda, ani budki. Obie szczytowe ściany bloków, między którymi stoję, są ocieplone. Wtedy przy jednym z budynków dostrzegam mazurka. Wyraźnie się rozgląda za pokarmem, a po chwili podrywa się do lotu i ląduje na drzewie. Na nim się trochę kręci i wreszcie przylatuje tam, skąd dobiegły mnie dźwięki piskląt. Okazuje się, że gniazdo jest w maleńkiej dziurze w blokowej izolacji. Początkowo wszystko przy gnieździe przebiega według znanego schematu. Dorosły przylatuje z pokarmem, a młode głośno się go domagają. Nagle następuje coś naprawdę zaskakującego. Mazurek sfruwa z dziurki, a w miejscu, w którym był, pojawia się kawka. Najciekawszy w tym wszystkim jest nie sam atak, ale reakcja młodego i zagadka tego, co nastąpiło przed przylotem kawki. Wszystko wskazuje na to, że w tym ułamku sekundy dorosły mazurek zdążył dać cynk maluchom, że kawka atakuje i sfrunąć, a pisklak odwrócić się i kupą powitać intruza. W tej jednej krótkiej scenie widać, jak niesamowicie szybko reagują ptaki i jakie ciekawe mają strategie przetrwania. Po ataku kawka jeszcze trochę czatuje przed gniazdem, ale za chwilę zniechęca się i sfruwa z drzewa. Tymczasem mija minuta, dwie, trzy, a spłoszony mazurek się nie zjawia. Zaczynam się już niepokoić, czy agresja kawki nie odstraszyła rodzica. Na szczęście pojawia się wreszcie przy dziurce.